W Szkole Podstawowej nr 1 w Pieszycach odbył się minifinał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To wydarzenie uświetnił pokaz sztuk walki zawodniczek Pieszyckiego Klubu Sowa.
Te przepisy są. Ola zademonstrowała Jacksara. Jest to chwyt za 3 punkty. Większość chwytów. Oliwka zrobiła zejście do nóg.
Chętnie biorę, bo lubię pokazywać i będziemy pokazywać i zapasy, i sumo.
Paulina Martyka, brązowa medalistka Mistrzostw Polski, zdradziła nam, dlaczego wybrała właśnie zapasy. Tym samym może być przykładem dla wszystkich osób, które jeszcze nie zdecydowały się przyjść do klubu.
Po prostu koleżanka pokazała mi, jak trenować zapasy, pokazała mi, poszliśmy do klubu i po prostu powiedziałam, że warto spróbować.
Zaraz po pokazie przyszedł czas na licytację, a te były jak zwykle bardzo atrakcyjne.
Dzieciaki bardzo uwielbiają licytować, jak widzieliśmy. Wszystkie są bardzo, bardzo chętne, jest ich bardzo, cała masa. Cały czas licytują od bryloczku, przez koszulki, przez kubki, przez misie, plakaty. Wszystko są w stanie wylicytować, aż trzeba je ograniczać po prostu, żeby nie zlicytowały nawet nas. Prawda, Adrian? No.
Prowadzącym pomagali wolontariusze z pieszyckiego sztabu. Dla każdej osoby, która wygrała licytację, wręczali również symbol orkiestry, czyli czerwone serduszko z logiem. Mimo że są to młodzi ludzie, chętnie angażują się w akcję Jurka Owsiaka.
Bo chcę pomagać innym. Staram się być miły dla młodszych.
To twój pierwszy raz?
Tak.
Co cię skłoniło do tego, aby zostać wolontariuszem?
Chciałem pomóc dzieciom, którzy nie dadzą sobie rady. Rodzice nie mają pieniędzy na przykład. I chciałem pomóc.
Uczestnicy minifinałów wiedzą jedno: pomoc drugiej osobie jest bezcenna.
Myślę, że potrzebna jest ta wielka orkiestra na pomoc dla dzieci, które są niepełnosprawne.
Myślę, że Wielka Orkiestra na pewno pomaga nam wszystkim. Pomaga uczyć również dzieci, jak należy pomagać innym osobom, zarówno osobom starszym, jak i innym dzieciom. Pokazuje, że nawet małe rzeczy, które w sklepach kosztują grosze, można wylicytować naprawdę dużo i w ten sposób wspomóc Wielką Orkiestrę.
Że warto pomagać dzieciom, którzy są chore i no można odrzucać takich dzieci.
Do naszej redakcji dotarła informacja z dzierżoniowskiego sztabu. Okazuje się, że podczas minifinału w placówkach oświatowych udało się już zebrać ponad 20 tysięcy złotych. Najwięcej pieniędzy wpłynęło do sztabu od przedszkola publicznego nr 1 z Dzierżoniowa, bo ponad 1,5 tysiąca złotych, jak również od uczniów z drugiego liceum ogólnokształcącego i zespołu szkół społecznych z Bielawy.